O, jak się furtka nie chce otwierać, to jest znak, żeby nie jechać. No i powiem wam, moi drodzy, że jadę kupić siarkę do borówki. No i będę nagrywał tak naprawdę materiał na życie w ogrodzie. I powiem wam szczerze, że to jest dopiero drugi odcinek w mojej karierze z życie w ogrodzie i na YouTubie. No odcinek, przed którym cokolwiek poczytałem i zdaję sobie sprawę, jakim byłem ignorantem. Kurde, 5 lat nagrywania na flow. Bez wiedzy, tylko lanie wody. I to się, moi drodzy, na życie w ogrodzie zmienia. Lecimy, moi drodzy. Życzcie mi powodzenia, żebym dojechał. O, się nie odkręciło. Żeby paliwa nie zabrakło. No dobrze, towar kupiony i będziemy robić materiał na życie w ogrodzie. Siarka. Siarka. To dla widzów owocowa pasja, widzicie, siarka granulowana, czyli łatwiej sypać, bo nie rozwiewa wiatr, a siarczan amonu, wiecie, mniejsza ta struktura i wiatr potrafi, jak się z kilku metrów sypie, rozwiewać na boki. Moi drodzy, już nagrany odcinek. Ja sobie kucnę przy pięknym tutaj czerwonym krzaczku i powiem wam to, czego nie powiedziałem w odcinku na życie w ogrodzie. Bo widzicie, tak naprawdę po tych eksperymentach, gdzie się dawało tą siarkę, no był o 40% większy zbiór i nie krytykujcie mnie, że to jest brak ekologii. Uważam, że roślinie warto dać papu, no bo zobaczcie, to jest czysta kalkulacja. Tutaj było 4 tony w tym sezonie, a jakby się dawało przez dwa sezony regularnie to, o czym wspominam od kilku odcinków, to by było 8 ton. Kurde. I tak naprawdę też zmądrzałem do tego, by te roślinki troszeczkę dokarmiać, więc będzie fajnie, bo jutro, jak nie będzie pogoda przeszkadzała, sypnie się już tą siarkę, pewnie wam pokażę. I już od wiosny po tych jeszcze kwasach humusowych, później pójdą te może grzyby jakieś, te może mikoryza, później siarczan amonu i papu, papu i krzaki może po następnym sezonie będą wyższe. Powiem wam szczerze, że codziennie materiały to jest ogromne obciążenie psychiczne, ale to mi się bardzo podoba, bo czuję tą dyscyplinę, uczę się tej konsekwencji, więc fajnie. I teraz nagrywam, moi drodzy, w kiepskiej formie fizycznej, psychicznej. Znowu zaczyna delikatnie z nieba deszczyk padać. Widzimy się jutro o godzinie 8 rano. Cieszę się, że jesteście. Mam nadzieję, że wytrzymam i przez najbliższy rok codziennie nagrywać będę dla was, moi drodzy. Kocham was.